Na Ukrainie wybuchła dzisiaj wojna, ale widać u nas też lekka panika zaczyna się robić. Zaczynają się robić kolejki po paliwa. Widzimy, tu jest nie jedna ze stacji, którą mijałem. E, I już ruszyli ostro ludzie po, po paliwa. Ciekawe, jak jest w sklepach. Zobaczymy, jak będę gdzieś przejeżdżał koło jakiegoś sklepu, zobaczymy, czy, czy też na zakupy po zapasy ostro ruszyli. No, tutaj mamy stację kolejną już poza Rzeszowem i też już lekka, lekka kolejka się tworzy. Czyli trochę, trochę Polacy panikują jednak. W Jasionce przy, przy lotnisku w Biedronce jakoś nadzwyczaj dużo ludzi nie ma, standardowo raczej. Tam będziemy mieć Lotos i zaraz zobaczymy, jak wygląda sytuacja z kolejkami. Ale już ja przynajmniej z daleka widzę, że jest już trochę aut. Zaraz zobaczymy z bliska. No jak widać, panika jest, kolejka, aż droga zatkana cała. Skręt na stację paliw. Coś tu się odpiera. Tu mamy kolejną stację. I jak widzimy, kolejka też już sięga na drogę. Powariowali ci ludzie całkiem. Tu mamy Orlen. Może jakiejś tragedii nie ma, ale też, też jakaś tam lekka kolejka jest. Tak dalej pójdzie, to za chwilę braknie paliwa. O, tu już jest kolejka z tej strony, wjazd na stację. Tu mamy kolejną stację, taką mniejszą. Też jak widać kolejki. Dobra, jesteśmy tutaj, jeszcze tak zerkniemy, przejeżdżając obok kolejnej stacji, co się dzieje, i również kolejka. I widzicie, kochani, jak e, ktoś mówi, róbcie zapasy, jakoś tam się przygotowujcie, to wy mówicie, a szur nawiedzony, co on pierdoli.
A później jedna informacja, że wybuchła wojna i co robią ludzie? A właśnie to, co widać. Kolejki na stacje. Wykupują naraz paliwa i to nawet nic się nie wydarzy w Polsce. Spowoduje to, że wszyscy, to, że wszyscy ruszyli na stację, spowoduje tylko to, że tego paliwa na jakiś czas może zabraknąć z tego względu, że nikt nie, nie nadąży z zaopatrzeniem. I to powoduje taki krach i powiedzmy, jak tak dalej pójdzie, to następne dwa tygodnie może tych paliw nie być, bo wszyscy rzucą się naraz, zamiast robić to stopniowo. Ale po co wcześniej? Wcześniej przecież nie trzeba. My musimy zawsze mieć wywalone, a jak już się coś stanie, to wtedy hurra, mobilizujemy, mobilizacja, robimy wszystko i tak dalej. Za chwilę podejrzewam, że kuźwa znowu srajtaśmy brak, braknie w sklepach. Także róbcie to, proszę was, róbcie to z głową.